Cześć, nazywam się Mikołaj i jestem szefem Airbike'a, a po godzinach królem rowerów. Dzisiaj rower już z takiej dziedziny, które lubię bardziej, czyli porządna aerodynamiczna szosówka. Cena katalogowa tego Cervelo S trzy z roku dwa tysiące szesnastego to siedemnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. U nas w tej chwili ten egzemplarz nowy możecie kupić za dwanaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Od razu podam jego wagę, bo jest dosyć imponująca. siedem kilogramów siedemset czterdzieści gramów. Jak za rower aerodynamiczny na w sporej mierze aluminiowych komponentach, to bardzo dobra waga. Co więcej o tym modelu? Legendarna rama Cervelo S trzy. Tutaj fanom marki na pewno nie trzeba jej przedstawiać. Dla tych, którzy z tą marką spotykają się po raz pierwszy, e, powiem, że jest to jedna z najbardziej uznanych marek produkujących aerodynamiczne ramy, w szczególności ramy karbonowe. E, widać to w dopracowaniu każdych detali przy tej ramie, tego jak płaski jest ten rower i, i jak porządnie przygotowany do przecinania powietrza. Oczywiście widelec w tej ramie jest też w pełni karbonowy. Rower jest wyposażony w grupę Shimano Ultegra mechaniczną, tak jak mówiłem, na mechanicznych szczękowych hamulcach. To, co ciekawe, to karbonowa, oryginalna sztyca Cervelo o dwóch punktach montażu siodła, co pozwala na zmianę offsetu i przystosowanie roweru do riderów o różnym wzroście. Siodło to Fizik Antares na, podejrzewam, chromolibdenowych rurkach. Fabrycznie wyposażony jest ten rower w aluminiową kierownicę i mostek S L K z marki F S A. E, oczywiście wewnętrzne prowadzenie linek, mocowanie klasycznie pod dwa bidony, a obok nich, e, rama przygotowana jest pod... Obok nich znajdziemy otwór do wprowadzenia kabli D I dwa, bo rama przygotowana jest pod obsługę, e, układu elektrycznych przerzutek. Korba rotora, zębatki stopniowane pięćdziesiąt trzydzieści sześć, czyli tak zwany semi-kompakt. E, rozstaw montażowy zębatek to sto dziesięć milimetrów. Z tyłu ciasna kaseta Ultegra jedenastobiegowa o przełożeniach jedenaście dwadzieścia pięć, typowa, e, no może nie sprinterska, ale typowa mazowiecka kaseta, ciasno zestopniowana, precyzyjna zmiana biegów i dobór kadencji.
W tym modelu koła to Mavic Cosmic. Myśmy włożyli tutaj akurat opony Turbo z marki Specialized, wzmocnione dodatkową warstwą antyprzebiciową Black Belt i z mieszanki Gription, która zwiększa przyczepność. Zresztą też bieżnik tej opony nie jest taki całkowicie łysy jak w klasycznych sprinterskich oponach szosowych, tylko jest łysy po środku i ma minimum tutaj lamelkowania po zewnętrznej stronie. Bardzo przyzwoita szosa, w świetnej cenie, nowa, bez przebiegu, tańsza prawie o jedną trzecią, o sześć tysięcy złotych bez mała. Bardzo dobra oferta dla kogoś, kto szuka średniej klasy roweru szosowego z ambicjami na przykład do przebudowy na najwyższą klasę, na Ultegrę D I dwa i karbonowe koła na stożkach. Rozmiar pięćdziesiąt cztery będzie odpowiedni na wzrost powiedzmy metr siedemdziesiąt dwa, metr osiemdziesiąt, metr osiemdziesiąt dwa przy bardzo agresywnie ustawionej sylwetce. Chyba tyle, jeżeli chodzi o ten model. Serdecznie Wam go polecam, jest bardzo ładny. Tyle jeżeli chodzi o ten model. Serdecznie Wam go polecam. Subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych nowości, które się na nim pojawią. Piszcie w komentarzach, jakie jeszcze filmy chcielibyście, żeby dla Was nagrać. I do zobaczenia na rowerze.